Rafał, czy dotarło do was już, że awansowaliście do pierwszej ligi?
Ciężko powiedzieć, w tej chwili myślę, że jeszcze nie. Myślę, że dopiero jutro albo w poniedziałek dojdzie to do nas, że mamy ten awans. Ale w tej chwili najważniejsze jest to, że po bardzo dobrym spotkaniu pięć zero możemy w końcu świętować po tylu latach. Najważniejsze dla nas było to, żeby to w końcu zrobić dla kibiców i żeby tutaj w Radomiaku była pierwsza liga.
Rafał, dzisiaj można powiedzieć koncertowy występ Radomiaka, pewna wygrana. Odczuwaliście jakąś presję przed tym spotkaniem, czy, czy byliście pewni swoich umiejętności? Bo sądząc po, po wyniku, myślę po grze, to raczej żadnego stresu z waszej strony nie było.
Czy presja występowała? Na pewno, ale e, wiedzieliśmy, że na pewno e, dla nas dodatnią stroną będzie to, że gramy u siebie przy komplecie publiczności. E, no i tak jak mówię, no, koncertowa gra. E, też e, mieliśmy założenia na mecz, wiedzieliśmy, jak Siarka gra, tak jak trener się już wcześniej wypowiadał. Znaliśmy ich e, w sumie najbardziej. Grali tak naprawdę przed nami, trenerzy analizowali ich mecze. Myślę, że zagraliśmy naprawdę jeden z lepszych meczów w tym sezonie i teraz trzeba się cieszyć.
W tak ważnym meczu dwa gole twoje, przez cały sezon dużo kolejnych ważnych bramek. To chyba twój najlepszy sezon pod względem na pewno strzeleckim, ale chyba też ogółem sportowo, piłkarsko.
Ale ja dodam jeszcze, że to dwa i pół, bo przy trzeciej bramce to też tam go tam naciskałeś.
E, no na pewno cieszę się. E, na pewno najlepszy mój sezon. Najwięcej meczów zagrałem e, spośród mojej przygody z piłką w sezonie. Najwięcej też bramek, ale <laughs> oddałbym te wszystkie bramki komuś innemu kosztem tego, żebyśmy właśnie zrobili ten awans, więc dla mnie to jest drugorzędna sprawa i cieszę się tylko z tego, że drużyna w końcu zrobiła ten awans i no jest tak, jak powinno być.
Chyba warto było odejść z Ekstraklasy do drugiej ligi, żeby dziś świętować taki awans właśnie do pierwszej ligi.
No pewnie, że tak, no z tego punktu widzenia, no to oddałbym wszystko, żeby jeszcze raz to zrobić. Każdy awans jest, jest świetnym uczuciem, tak samo w Zagłębiu i tutaj. E, no ja oddam z siebie sto procent, żeby e, teraz w pierwszej lidze powalczyć o jak najlepszy rezultat dla Radomiaka.
Kiedy, kiedy ostatnim razem Radomiak awansował do pierwszej ligi, Bogumił Sobieska strzelił dwie bramki i był bohaterem.
Rafał?
Czujesz się bohaterem tego meczu?
Ja myślę, że wszyscy jesteśmy bohaterami tutaj, również i wy.
To może inaczej, czujesz się najlepszym napastnikiem Polski?
Jak, jak kiedyś Daniel Sikorski. <laughs> Nie no, czuję się na pewno dobry, no ale tak jak mówię, wszyscy dzisiaj byliśmy kapitalni i myślę, że roznieśliśmy tę ligę, co pokazuje miejsce nawet w tabeli.
Trochę prywaty. Gdzie się na urlop wybierasz?
A jeszcze nie wiem, jeszcze, jeszcze jeden mecz przed nami, więc nie zapominamy o tym i dopiero po, po tym ostatnim gwizdku w sezonie będę, będę myślał nad tym, gdzie się wybiorę odpoczywać.
Ale odpoczynek chyba zasłużony. Trzeba gdzieś na dwa tygodnie.
Jasne, jasne, że tak, trzeba gdzieś polecieć, odpocząć i później się przygotowywać do nowego sezonu.
A to już wiedziemy, że będziesz leciał.
Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się.
Leo, schodząc z boiska, z wysokości trybun widziałem łzy w twoich oczach.
Pewnie, że tak. No trzy lata już, nie? Trzy lata z tego męczymy się bardzo. Pracujemy bardzo ciężko, ale widzicie, jaki jest sport. Zawsze to nie, to nie wychodzi, jak chcemy. Ale tak szczerze, od kiedy tu jestem, to tak szczerze mamy najlepszy skład, co, co może być. Yy, bardzo fajnie też mamy trenerem. Od kiedy on tutaj pierwszy dzień jest, to naprawdę powiedział szczerze, panowie, skupiłem się w robocie, bo widzę wam wa, was talent. Wiem tutaj, co się dzieje, co już było, ale to już było, minęło. Głowa do góry, pracujemy dalej.
W tym meczu wyjątkowo byłeś traktowany przez rywali, no nie powiem wprost, brutalnie. Nie miałeś dość tego meczu w pewnym momencie jako kapitan nawet.
Tak szczerze już jestem przyzwyczajony do tego, <laughs> co mieć tak naprawdę, mam problemy później po meczu, wszystko mi boli.
Wiem.
Ale co, trzeba z tego poradzić. Dla mnie najważniejsze, że zrobiliśmy awans. Dla mnie to, to jest naprawdę, tego nie potrafię to e, tłumaczyć, bo w Brazylii piłka nożna dla nas są, e, to jest e, religia. My tak naprawdę od małego chodzimy na piłkę i z tego się cieszymy.
Leo, mówiło się, że rodzice cię odwiedzą. Dojdzie do, do tych odwiedzin?
Pewnie, że tak.
Ale w tym roku to czy latem?
W tym roku raczej nie. W tym roku raczej nie.
Aha, nie, tak?
Leo, podczas jednego z wywiadów powiedziałeś, że jak Radomiak nie awansuje w tym sezonie do pierwszej ligi, no to możliwe, że będziesz myślał o odejściu, no bo jednak druga liga, no to ty prezentujesz o wiele wyższy poziom niż ten poziom rozgrywkowy. Teraz chyba takich myśli już nie ma po tym awansie.
<laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak. <laughs> Że, że zostaję w Radomiaku.
Czyli zostajesz z nami dalej.
Ale zarząd klubu wie, co ja chcę w ogóle na przyszłość. E, mam o, e, automatycznie stworzony rok.
Jezu, jak się stresuję!
E, liczę, że po prostu tutaj zostaję na kolejny nie rok, tylko dwa, trzy lata.
Leo, liczysz na drugą koronę króla strzelców, bo cały czas przewodzisz tej klasyfikacji.
Szczerze dzisiaj ja nie wierzę, że to to zrobili. Nie wierzę. Nie wierzę to. Tak szczerze dla mnie, ja nie, ja nie patrzę tak na to, już mam awans, dla mnie to był najważniejszy cel.
A piłkę sobie wezmę na pamiątkę.
Jeśli będzie król strzelców, to będzie naprawdę fajnie, ale dla mnie to wszystko tylko awans.
No i coraz bliżej tych stu bramek. Doczekamy się?
Kurczę, ja już też nie mogę doczeka.
Złęczno, już na luzie.
Nie, już nie chcę grać to tak szczerze. Już mam dosyć, dosyć już mam, naprawdę dosyć.
Świętujemy.
Leo, ostatnie pytanie. Ten awans jednak dla Zdzisława.
Pewnie, że tak. Pewnie, że tak.
Kto to jest dla ciebie ten człowiek? Poznałeś go już chyba
No legenda nasza, no co mam mówić. Nasza legenda to nasza siła.
i nieraz cię opatrywał kapustą, różnymi rzeczami, nalewkami,
Nalewkami.
Nalewka, kanapki.
ale zawsze na nogi cię stawiał.
Wspierał was czakrami przed meczami.
Kanapki. No właśnie.
Pewnie zawsze. Nie, dla nas to...
Każdy tutaj wie, jaką przeżył bardzo trudne chwile po śmierci swojej żony i później po tej operacji. E, tutaj starsi zawodnicy, który ja, Świdziu, Maciek Filipowicz i Wroniewski.
Czyli nie wyobrażacie sobie, żeby nie był na ławce z wami w pierwszej lidze?
No właśnie. Dla nas, dla mnie w ten dzień naprawdę jest dla niego.
Super.
Dzięki.
Dziękujemy, Leo, brawo!
Naprawdę, my dziękujemy.
Dobrej zabawy teraz.
Pewny.